Stadion bardzo fajny, wydaje się taki ogromny, ale w sumie jak się biega, to wybiegając z łuku od razu już się wchodzi w prostą i zaraz jest następny łuk, także bardzo przyjemne odczucie podczas biegania.
Mi osobiście trochę ten stadion przypomina stadion z Londynu, z Igrzysk. Tak samo duże trybuny były. Mam nadzieję, że dziewczyny już w niedzielę i w poniedziałek poniesie ta fala publiczności, która będzie ją dopingowała tutaj.
Mam nadzieję, że poniesie, liczę na to <laughs> bardzo. No jeszcze na takim stadionie nie startowałam, robi ogromne wrażenie. No i mam nadzieję, że w niedzielę pokażę, na co mnie stać.
Trzeba sobie stawiać wysokie cele. Liczyłam na to, że tutaj wystartuję zarówno jak i w sztafecie, tak i indywidualnie. No niestety nie udało się. Mam nadzieję, że wystartuję mimo wszystko w sztafecie i tam udowodnię wszystkim, że tak naprawdę nie jestem gorsza niż reszta dziewczyn, tylko jako zespół potrafimy biegać szybko, szybko i jeszcze szybciej.
I w sumie pierwszy raz jestem na takiej dużej imprezie jak Mistrzostwa Świata. Cieszę się z tego, no i zobaczymy, jak będzie. No, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wypaść jak najlepiej i pomóc drużynie wygrać. Znaczy, <laughs> osiągnąć jak najlepszy wynik, o tak powiem.
Mi osobiście się tutaj bardzo podoba. Przebywaliśmy w Japonii, gdzie <laughs> widoki były przepiękne, jednakże mieszkaliśmy na zaciszu, gdzie nie do końca mi to też osobiście odpowiada, bo wolę gdzieś wyjść na miasto, przejść się tam. Nie było do końca takiej możliwości. Tutaj zaraz po pierwszym wyjściu na miasto spodobało nam się tutaj bardzo. Atmosfera panująca tutaj jest wspaniała i miejmy nadzieję, że już będzie tak do samego końca. <laughs>
Tyle czasu już przebywamy ze sobą, że w sumie jesteśmy zintegrowane. <laughs> A poza tym spotykamy się, nie?
Chodzimy razem na zakupy. <laughs>
<laughs> Wspólnie wieczorem gramy w mafię, <laughs> spędzamy, relaksujemy się, to jest nasz relaks, albo w fasolki. No i
No na pewno na chwilę obecną jeszcze nie myślimy o sztafecie. Na pewno będziemy się już dopingowały, wspomagały siebie nawzajem już przed samą sztafetą. Póki co staramy się wyłączyć i nie myśleć o tym.